Kochani, kochani, pada deszcz, pada deszcz. Ale my tutaj nie poddajemy się, zwiedzamy, jest dosyć chłodno, słuchajcie. Ja jestem w takim, no we wcześniejszym video widzieliście, jak jestem ubrana, a my idziemy teraz na taką wieżę, zobaczcie. Tam na samą górę idziemy, 25 metrów i to jest pozostałość, wiecie, z jakiegoś zamku starego. No wiadomo, zawsze kiedyś tam bywały zamki. Zostały zburzone, została wieża zamkowa. Jest jedynym pozostałym elementem dawnej bramy zamkowej, strzegącej dostępu do miasta. Widzicie, w jakim ważnym miejscu jestem. I tak wygląda, zobaczcie, ta wieża. Przez nią można było wydostać się z miasta na drogę wiodącą do zamku książęcego na wzgórzu Krzywoustego. A ja byłam już w zamku książęcym w Szczecinie, wiecie. Z przekazów historycznych wiadomo, że istniała już w początkach XIV wieku brama zamkowa. Funkcjonowała do XIX wieku. Była jedyną bramą, przez którą za opłatą można było dostać się do miasta w nocy. No, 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 już nawet na wjeździe zarabiali. Wieża zamkowa podczas wielkiego pożaru w roku 1549 została poważnie zniszczona. W roku jakimś tam podczas remontu zawaliła się, zabijając 3 robotników. No ładnie. Odbudowano ją w roku 1584. Od tamtego czasu pełniła funkcję więzienia, czyli ja jestem w więzieniu, ale za co? W obecnym kształcie powstała w XIX wieku po remoncie, przepraszam, po przebudowie górnej części. Wieża ma wysokość 27 metrów, 27,15 metrów. Grubość murów przekracza 1,5 metra. Do wysokości krużganka zbudowana jest z kamienia łupanego. 5 kondygnacji. Na trzecim i czwartym piętrze znajdują się charakterystyczne otwory strzelnicze o różnym kształcie, między innymi w kształcie krzyża. Teraz pełni funkcję wieży widokowej. I jest jeszcze jakaś inna wieża widokowa na wzgórzu Krzywoustego.
No, tak to wygląda. No dobra, to najważniejsze rzeczy wiemy. A teraz zobaczcie, do tej wieży takie prowadzą takie schody. No idziemy, idziemy, liczymy kroki. Jest wcześnie, my dopiero zaczynamy zwiedzanie, więc jeszcze czuję się dobrze. <laughs> Walę tymi nogami. Ale idę w moich nowych buciczkach, zobaczcie. No i na razie po prostu mięciusieńkie. Wiecie, one są skórzane, więc ta noga dopasowuje się do butów. No i czuję się po prostu rewelacyjnie. No ale zobaczymy, bo dzisiaj pierwszy raz będę użytkowała tak długo te buty. Więc na razie jest rewelacyjnie. Cieplutko, bo dzisiaj 16 stopni pada. Wtorek, 8 chyba lipca. A my idziemy na 27 metrów. Oj, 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 już mi się nie chce. <laughs> Poczekajcie, chwila odpoczynku. Pada, więc nie wiem, jaki będzie widok. Patrzcie, mamy góry. Och, znowu tutaj ktoś jest. Czy ten facet? On mnie...
Guck mal.
Czy on mnie śledzi?
Da kann man ganz gut hinwandern.
Woden.
Hier, da kann man schön hinwandern.
Aufgehen, genau.
Zu diesem.
Das ist diese Krzywousty Turm.
Ja, da kann man mal schön hingehen.
Das ist jetzt, da kann man, da müssen wir auch.
Also wenn das heute vielleicht nicht, aber morgen oder so.
Zobaczcie, to są góry.
Ja.
Góry. A tutaj jest nowy rynek. Ach, zobaczcie, to jest jakaś galeria. Widzę rezerwet. Jakieś tam inny sklep. Bershka. Ja nie wiedziałam, że tu galeria jest. Trzeba pójść do tej galerii. I tam jest jeszcze jakaś wieża. Nie wiem, to chyba jest... To jest ratusz. Tu, ale piękny widok. Już tutaj mi się podoba widok. Ach, zobaczcie, Kościół Łaski to jest jedynka. Czekajcie, gdzie ja mam ten Kościół Łaski? A tam, i tam to jest bardzo ważny kościół tej łaski całej. O, w tym kościele chyba został... <laughs> Wiecie, co się zdarzyło? Ksiądz na ambonie mówił kazanie i była burza, strzelił piorun i księdza zabiło w tej ambonie, bo on tam było jakieś porażenie, wiecie, prądu i ten prąd go zabił. Bo piorun strzelił w ten kościół, koło tej ambony był jakiś taki drut, no i ten drut, przez ten drut przeszedł prąd i zabił księdza. Ale to było tam, wiecie, ze 100 lat temu, także nie teraz, nie teraz. Potem tak, bazylika mniejsza, to byliśmy w niej.
To co na początku dzisiaj byliśmy, wieża bramy Wojanowskiej, to właśnie ta brama Wojanowska, tam przy tej kaplicy Świętej Anny, ratusz, rynek, Śnieżka 6, gdzie jest 6? Patrzcie, tam jest Śnieżka, tam już jest Śnieżka, to jest najwyższe wzniesienie w Karkonoszach. Tam musimy pójść. Karkonosze, Przełęcz Karkonoska, Śnieżne Kotły 4, gdzieś tam są i góra Godzisz. I wszystko już wiem. Teraz będę wam dokładnie opowiadała, bo ja już wszystko wiem, a tak wygląda Jelenia Góra. I stąd można widzieć tak. Przedgórze Izerskie, wieża widokowa na wzgórzu Krzywoustego. Widzicie tamten, nie wiem, czy wy widzicie. Ja to widzę. Góry Gapy, zabudowa Śródy Miejska i góra Stromiec. A? Jakie ciekawe rzeczy. I po tych górach będziemy chodzić, ale nie dzisiaj, bo dzisiaj deszcz pada. Przeczekamy. Wiecie, czas nas nie goni. Jesteśmy na urlopie, trzeba zobaczyć, co tu będzie się fajnego działo, ale powiem wam, że tu śpię dosłownie, no, może nie lepiej niż w domu, w domu śpię też super, ale to miasto ma taki potencjał. Ono ma różne oblicza, ono ma oblicza najgorszych slumsów i ma oblicza pięknych, bogatych, bardzo zadbanych miejsc. Dobra, bierzemy się do roboty, idziemy dalej. No to już nie będę wam tutaj, nie będę wam przynudzała. Jak będę na górze, to się łączę z wami, kochani. Nie zapominajcie, kciuki w górę, lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie koniecznie. Dlaczego nie piszecie żadnych komentarzy? No dlaczego? Do zobaczenia.